Wielka Wyprawa Maluchów 2025. Jedziemy w celu zbiórki jak największej kwoty pieniążków w celu pomocy dzieciom poszkodowanym w wypadkach samochodowych. Jednym z twórców misji inicjatywy jest pan Rafał Sonik, wielokrotny zwycięzca rajdu Dakar. Wspaniała inicjatywa, prawie 100 małych Fiatów 126 pokonuje około 5000 km przez kraje skandynawskie, przez Polskę z metą w Krakowie w szczytnym celu właśnie po to, aby zbierać donacje, czyli małe kwoty, ale jest nas przez to więcej, w celu pomocy dzieciom poszkodowanym w wypadkach samochodowych. Warunki nie są łatwe, bo jest to taka troszkę podróż jakby sentymentalna do czasu naszej młodości, kiedy ja jeszcze byłem małym dzieckiem, a moi rodzice byli posiadaczem zielonego, pamiętam jak jeszcze dzisiaj, Fiata 126 P. Słuchajcie, nie są to auta duże gabarytowo, ale nawet taki potężny facet jak ważący prawie 120 kg jest w stanie zmieścić się do takiego małego pojazdu z kolegą pilotem i zupełnie przyjemnie przeżyć tych parę tysięcy kilometrów w trasie.
Wielka Wyprawa Maluchów jest wielką podróżą, podróżą ludzi o wielkich sercach. Kilka lat temu w gronie ludzi, którzy chcieliby zrobić coś dobrego, postanowiliśmy zrobić coś dobrego i stwierdziliśmy, że ponieważ pomimo tego, że mamy pasję i świetnie, że te maluchy posiadamy, to byłoby dobrze, gdyby one też czemuś dobremu służyły. W związku z tym wspólnie z Sobiesławem Zasadą, Kajetanem Kajetanowiczem i Rafałem Sonikiem założyliśmy Wielką Wyprawę Maluchów. Przez kilka ostatnich lat przemierzyliśmy kilkanaście tysięcy kilometrów. Zbliżamy się do 20 tysięcy w tej chwili. No a to przekłada się na ponad 7 milionów złotych, które już udało nam się zebrać. Była wyprawa do Turynu, potem do Monte Carlo, Monte Cassino we Włoszech, no i teraz koło Bałtyku. To jest ponad 5 tysięcy kilometrów, plus przeprawy promowe, więc około 6 tysięcy łącznie. Mieliśmy 3 przeprawy promowe. Wystartowaliśmy 1 lipca z Warszawy spod Pałacu Kultury i Nauki. No a następnie Świnoujście, Ystad, Szwecja na północ, Finlandia na południe, Estonia, Łotwa, Litwa i jesteśmy w Polsce. Jesteśmy teraz w Elblągu, natomiast od jutra będziemy kierowali się w stronę południa. Jedziemy do Torunia, do Warszawy, Poznań, Wrocław, potem nieco niżej Oława na Śląsk i jesteśmy w Krakowie 17 lipca, gdzie Państwa już serdecznie zapraszam. O 17 maluchy wjadą na krakowski rynek. Na pewno są to samochody, które one nie są wadliwą konstrukcją, to są samochody, które powstały wiele lat temu, ale one nie lubią, jak wyciąga się je po długim śnie zimowym. W związku z tym pierwsze dni wyprawy to zawsze dużo awarii. Pierwszego wieczoru mieliśmy 39 samochodów na naszym serwisie nocnym. Natomiast teraz już właściwie to są drobne regulacje, takie jak za nami panowie sobie coś tam dłubią, regulują gaźniki, wymieniają pompki paliwa, ale to są proste sprawy, proste naprawy, raczej już większych usterek nie mamy. Bardzo cieszy nas to, że jesteśmy świetnie witani w Polsce i był taki jeden moment, kiedy się łza wokół zakręciła. Gmina Szypliszki tuż za granicą przygotowała dla nas powitanie, brama wodna przez straż pożarną, licytacja tam prawie 5000 euro udało się nazbierać w tej remizie strażackiej, także w ogóle niesamowita historia. Wyobraźcie sobie Państwo, że sękacz poszedł za 2600 euro, także coś niesamowitego, no ale my jedziemy dalej po to, żeby w tym roku zebrać sporo środków, mamy nadzieję na 10 milionów. Cała Wielka Wyprawa Maluchów to współorganizacja dwóch podmiotów, czyli strony organizacyjnej To jest Stowarzyszenie 126 Evolution i strony charytatywnej to jest Fundacja Rafała Sonika Star for Stars.
No te maluchy, tak jak słychać w tle, trochę się dławią, czasami się psują, nie jest to najwygodniejszy środek komfortu, ale właśnie to jest wyprawa. Jedziemy, poświęcamy się, jadąc bez klimy, czasami w upale, po to, żeby właśnie przekazać taki komunikat. Ta wyprawa jedzie, zwróćcie na nas uwagę, chcemy pomagać dzieciom, które ulegną wypadkom, które są też najbardziej bezbronne i w 100% niewinne różnym sytuacjom, które się zdarzą na drodze. No i stąd tym bardziej trzeba okazać serce i pomóc. Na pewno w Krakowie ogłosimy wielki finał, ale wtedy zbiórka się nie kończy, dalej będziemy zbierać, ponieważ zajmuje się jakby rozdysponowaniem tych środków kilka fundacji: Fundacja Intercars, Fundacja Polskiego Związku Motorowego, Fundacja The Good People, Stars for Stars, Fundacja Rafała Sonika, który założył, był jednym z ojców założycieli tej wyprawy, więc te wszystkie instytucje będą dbały o to, żeby te środki właśnie trafiły do potrzebujących i żeby pomóc jak najszerszej jakby liczbie dzieci, które tego będą potrzebować.
Zostałem zaproszony dosyć dawno temu do udziału w kolejnej edycji, bo to nie jest pierwsza. Niestety moje obowiązki zawodowe sprawiły, że nie mogłem brać udziału w całej wyprawie, która zaczęła się na ładnych parę dni temu. Natomiast wczoraj udało mi się dołączyć do ekipy w Gdańsku. Dzisiaj przez Elbląg jedziemy do Torunia. Także dziś, jutro i pojutrze tyle czasu mogłem poświęcić na tę podróż, fantastyczną zresztą. Jeździ się mniej więcej tak samo, jak się jeździło 40 lat temu, dlatego że ja ostatni raz maluchem jeździłem no prawie 40 lat temu. Trochę zapomniałem, jak to wygląda, dlatego jak po raz pierwszy wsiadłem ponownie do środka, to wydawało mi się, Boże, jakie to małe, jakie to ciasne i nogi mi się nie mieszczą i głośno jest, ale to tylko był pierwszy moment. Potem, kiedy ujechaliśmy już kilka kilometrów, myślę sobie, kurczę, jest tak jak dawniej było, to jest ten sam samochód, to jest ten dźwięk silnika, to jest to mocne wciskanie hamulca, bo hamulce były takie sobie. To jest bardzo mocna praca kierownicą, dlatego że w tym samochodzie nie było wspomagania i nie ma wspomagania. Wróciły wspomnienia, sentyment, ale najważniejsze, bez awarii jedziemy i mam nadzieję, tak będzie do końca.